Jaki piękny muchomor w pięknym lesie w Zieleńcu. Tutaj jakiś drugi mały trójaczek. Polecam spędzić sobie e, jakiś jeden dzień właśnie tutaj na torfowiskach koło Zieleńca. My tu jesteśmy pierwszy raz, a już mi się podoba. Przepiękny las. Wody, słuchajcie, tutaj spadające e, z Zieleńca wpadają jakby do dwóch mórz. W jedną stronę do Morza Bałtyckiego, a w drugą stronę do rzeki i wpływają do Morza Północnego. Także fajne miejsce. Janek, idziesz dalej?
Chodź, Janie, zrobię wam.
Ale to super.
Owad sobie leci, siada, bo tutaj wabi go roślinka.
Ale że tu takie ten?
Tak.
Muka. E,
Mieszkają? Pani Rosiczko!
Gdzieś tutaj są.
No, są tutaj, czekają na muchę.
mama
Pozdrawiamy z Zieleńca.
Mm.
Ja też. Tylko nie.
Byliśmy sobie na obiedzie w schronisku czeskim, a teraz zjeżdżamy na dół.
To tu uważaj. To tu uważaj, bo cię spadnie telefon.
O.
Uważam, uważam.